Eee, dzień dobry, witajcie.
Mm. Nie, jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Tak, teraz.
Teraz, teraz.
Teraz. Dzień dobry.
Dzień dobry, witajcie. Słuchajcie, więc na, na poprzednim odcinku jest taka sprawa, że nie wiem, czy pamiętacie, ale powiedzieliśmy, że nie będziemy pokazywać Lyry, prawda?
Tak. Co, że już zmieniliśmy zdanie?
No i zmieniliśmy zdanie, jednak będziemy ją pokazywać.
Nie, żart.
Żart, kurczę, co wy naprawdę myślicie?
O co wy nas podejrzewacie?
<laughs> Nie, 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 to żart jest, nadal nie chcemy jej pokazywać.
Jej!
Więc nic się nie zmieniło. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Może ty powiesz teraz.
No, dzisiejszym głównym tematem odcinka na pewno będzie tytuł odcinka i powiemy wam, o co w nim chodzi za jakiś czas. To jest takie śmieszne dla ciebie?
Nie no, że tematem głównym będzie tytuł odcinka.
To nie jest śmieszne.
To, co jest w tytule, a nie tytuł będzie tematem. A może to to samo?
Tematem głównym będzie tytuł.
Dobra, nieważne.
Co, Kamil?
Mów dalej, Ola, po prostu mów.
E, ale zanim zaczniemy i zanim powiemy wam, o co chodzi, e, to najpierw oczywiście musimy zjeść sobie śniadanie, musimy się ogarnąć i wyjechać z domu dokąd... Yy, <laughs> wyjechać z domu, załatwić pewną sprawę.
Dokąd?
O, jedziemy około, nie wiem, pięćdziesiąt kilometrów od Warszawy, więc uh, <laughs> let's go!
Będzie się działo.
No nie przestań!
Baby, let it come to you. Every soul, every season lives outside of status quo. If we stop believing we're meant to be, expanding our abilities. If the passion's gone, we are doing it wrong. Baby, you and I, baby, you and I should start living now. With the whole world at our feet.
A tutaj mamy naszego króla. Koci królu. Koci królu. O, koci król.
To jest nasza królewna. Królewna. Mm.
Królewna Śnieżka. Królewna Śnieżka. I misio. Dobra, chodźmy robić śniadanie. Śniadanie, znaczy...
Dobrze, bo ja głodna jestem.
Znaczy ty będziesz robić śniadanie, bo ja już jadłem.
Jak to ja będę robił?
Normalnie, po prostu.
I hate you.
To jest skandal. To się nie chce domyć. Weź to.
Panie Piotrze, będzie pan musiał wymienić płytę indukcyjną.
<laughs> Panie Piotrze, panie Piotrze, co to jest za płyta?
<laughs> Dla nowych lokatorów.
Co to jest za płyta?
Co to jest za płyta, panie Piotrze?
No weź to wytrzyj.
Podwójna kaucja dla nas, podwójna.
No. <laughs> Z tej strony jest. Pałko. Szoruj to.
Nie mów tak.
Szoruj.
Widzicie, jak on mnie traktuje? Szowinistyczna świnia. Hmm.
Normalnie to, gdyby nie to, że wiesz, że tutaj może być różnie, to bym powiedział, kurde.
Co?
Do garów.
Na pewno nie, bo to ty jesteś do garów.
<laughs> Dzisiaj ty z rana.
Kochani, oczywiście robimy sobie żarty, proszę nie mówić niemiłych rzeczy na, na temat mojego narzeczonego, yy, nie mam pierścionka, który zawsze mi robi jedzonko i wyjątkowo dzisiaj powiedział, że mi nie zrobi i teraz go nie kocham. <laughs>
Panienko, w związku z tym, że panienka ostatnio wżerała ciastka praktycznie codziennie. Kamil, ty nie możesz jej mówić, co ma jeść.
Ciastka?
Ty nie mówisz.
Ciastka? Jakie ciastka?
Cały czas jadłaś ciastka.
Nie przypominam sobie takiej sytuacji.
Mhm.
<laughs>
Jasne. To dzisiaj będzie fit śniadanko.
Dobrze.
Dobra, dawaj, ogarniaj.
Dobrze, tylko tak się zastanawiam, dlaczego myłam tą kuchenkę, kiedy to śniadanie nie ma nic wspólnego ze zrobieniem go na kuchence. Dlatego, że mamy mało, mamy mało blatów i po prostu nasz blat to jest też ta kuchenka.
Bo ma być czysto! A no tak.
No.
A tutaj są inne rzeczy. Yy. W związku z tym, że Ola robi rzadko śniadania, to teraz takim celem właśnie tego jest, żeby ona zrobiła fit śniadanie. No bo umówmy się, praktycznie w dziewięćdziesięciu procentach, dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach śniadania robię po prostu przecinek dziewięć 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 robię ja.
Przecinek dziewięć. <laughs>
Więc twoim zadaniem jest, żebyś dobrała składniki na fit śniadanie. Więc zaczynamy!
Dobrze. No to tutaj na pewno fit jest to. Bo to jest naturalny jogurt, który jest ważny do moich urodzin.
No jest okej. Okay.
E, zsiadłe mleko, no ale nie lubię siadłego, no to nie weźmiemy.
Jest dobrze.
Dżem. Tu są pełne, więc weźmiemy to, co są już otwarte.
Dżemik.
sto procent z owoców.
Bardzo dobrze.
Dżem taki, nie wiem, czy taki się nadaje, ten dżem taki z Ikei.
Można trochę.
A brzoskwinie? To są z puszki, są w syropie, to chyba się nie nadają za bardzo.
Da, można.
Ale nie wiem, czy one jeszcze są dobre, bo otworzyliśmy je już wcześniej.
Co? Dlaczego mówisz w liczbie mnogiej, jak ty je jadłaś?
Nie, no są chyba okej, są okej. No dobra. Jest miseczka i jest nowy smak od Natural Mojo, czyli Apple Cinnamon. Cinnamon? Czy cinnamon? Chyba tak się wymawia, tak.
Cinnamon! Cinnamon!
Świąteczny <laughs> smak, świąteczne śniadanko. Okej. A, no i właśnie, jeszcze płatki.
Gdzie płatki są jakieś?
Dobrze, więc może
Z naszej szuflady tajemnic coś wyciągniesz?
taka granolka?
Yy, nie, kochanie.
To nie jest fit?
Nie.
No dobrze. Cini minis chyba nie za bardzo.
Po prostu weź to z mojej szuflady i tyle.
No wiem, tutaj po prostu, o! Zobaczcie, no trochę jest brudno, ale jak się zdaje, że to po prostu sam zdrowy wybór, czyli po prostu Natural Mojo w tej postaci.
To jest mojo szuflada.
Shakery. Dobra, i teraz gdzie są twoje płatki jakieś owsiane? Pewnie to jest to, mąka.
Tak, dajesz to, dajesz, dajesz. Bio.
Tylko trochę mało jest, no ale dobrze.
Ale wystarczy, wystarczy, tego nie musi być dużo.
Owsiane płatki. Dobra, dobra.
O to, no. O, to jest spoko, bo to takie, to ma taki, to jest tak, taką fajną, delikatną konsystencję robi.
Chia. sto procent naturalne nasiona chia. Dobra. I Kamil powiedział, możemy teraz zrobić taki skrót na film, jak ty to robisz.
Ja mówię, i teraz...
<laughs>
Ola, jak mam to zrobić? No kurczę, połączyć może składniki?
No nie wiem, co najpierw, no. No domyślam się, że najpierw robić jogurt, potem mojo, zamieszać.
Płatki.
Płatki też zamieszać?
Tak, płatki też.
Wszystko się będzie mieszało, czy...
I nasiona te chia, chia, chia.
Dobra, ja ogarnę, ogarnę. A, to jest nowe, ale my już tego próbowaliśmy, mamy jeszcze drugą tubkę, tylko jest <laughs> brudna.
Zdradzimy wam tajemnicę, zaraz to pokażemy. No nie powinniśmy tak pokazywać, ale po prostu ona stała przy tym, jak, jak ja po prostu coś smażyłem.
Ale co? Tak, coś gotowałeś.
Zobaczcie, zobaczcie.
No, wstyd. I dlatego wzięliśmy to mniej brudno.
To ładnie wygląda.
A to się na to napęcznieje.
To, to wygląda jak kawałek banana.
Mm.
I ta miseczka jest w ogóle, słuchajcie, z kokosa zrobionego prawdziwie. Prawdziwego znaczy się.
Jak chcesz.
O! Chciałam drugą stronę! No już trudno.
Teraz nie.
Już trudno. Oczekiwania versus rzeczywistość. I pokażmy oczekiwania, bo my kiedyś takie zdjęcie, które zrobiliśmy, jak Kamil przyrządził takie właśnie Mojo Bowl.
Gdzie to zdjęcie jest?
Ja mamy je albo na twoim, albo na moim telefonie, bo ostatnio widziałam w galerii, bo usuwałam różne zdjęcia i nie usunęłam tego, bo jest przepiękne. I versus rzeczywistość, czyli zrobione przeze mnie. Niemniej jednak podejrzewam, że tak samo smaczne, więc sprawdźmy. Troszkę z dżemikiem, ale bez brzoskwini zjem. Zimne, ale smaczne. Porządnie czuć ten cynamon w ogóle stąd. Bardziej cynamon niż jabłko.
Pokaż. No i przecież ja powinienem to przetestować. Dawaj mi to, zobaczymy.
W sumie ja zrobiłam, ale to jest dla mnie.
Zobaczymy. Ja najczęściej jem takie śniadania.
To prawda.
Poczekaj. Mmm. Zarąbiste.
Czujesz jabłko i cynamon, czy bardziej cynamon?
Ja czuję jabłko, cynamon. I jeszcze jak sobie nabiorę tej truskaweczki, to czuję też truskaweczkę.
A ja właśnie dżemu prawie w ogóle nie czuję, mimo że wzięłam z dżemem.
Mmm, ale tą... Trzymaj, brzoskwinię ukroję sobie.
Trudno.
Ale dobre.
Mhm.
Zarąbiste jest.
Kiedyś my zadaliśmy pytanie na naszym Insta, co byście chcieli wygrać u nas w konkursie. I wtedy właściwie większość osób, oprócz tego, że głosowaliście na spotkanie z nami, głosowała na to, żeby to było Natural Mojo. Znaczy nie głosowała, tylko wpisywaliście to w okienko. I był już jeden konkurs na Natural Mojo, teraz będzie drugi, a do wygrania w nim jest aż pięć zestawów w postaci. Jeden Fit Shake, czyli na przykład właśnie Apple Cinnamon albo jakikolwiek inny smak, który sobie będziecie mogli wybrać. Plus do tego jest kakao Choco Dream, bardzo fajny, my je sobie często do śniadanka robimy. I oczywiście Fit Shaker, w którym tego shake'a będziecie mogli sobie przygotować. No, oczywiście możecie sobie zrobić też to w misce, tak jak my dzisiaj, ale może być postać po prostu shake'a do picia. Co trzeba zrobić, żeby w tym konkursie wziąć udział? Trzeba, kochani, zostawić łapkę w górę pod tym filmem, subskrybować nasz kanał i w komentarzu pod filmem napisać cenę Fit Apple Cinnamon, która będzie już po naszym kodzie rabatowym, czyli HAPPYTREE, który daje Wam pięćdziesiąt procent zniżki na wszystko na stronie Natural Mojo do końca listopada. Link do Natural Mojo oczywiście znajdziecie w opisie pod filmem i pamiętajcie, żeby dowody wykonania tych wszystkich zadań do konkursu wysłać nam na wiadomości prywatnej na naszym Instagramie, do którego link również macie w opisie pod filmem.
Dodatkowo teraz trwają tak zwane Green Weeks na Natural Mojo i współpracują oni z fundacją One Tree Planted, co oznacza, że jeżeli złożycie jakieś zamówienie na stronie Natural Mojo, to zostanie przekazana za to odpowiednia kwota po to, żeby posadzić jedno drzewo, czyli jedno zamówienie równa się jedno drzewo. Oczywiście pamiętajcie o tym, że nasz kod daje Wam pięćdziesiąt procent zniżki na wszystko. Wyszliśmy, słuchajcie, jedziemy załatwiać te nasze sprawy, a dokąd jedziemy? Chyba do miejscowości, która nazywa się Ciechanów. Tak mi się wydaje.
Nie, nie, nie.
Nie? Co? Poczekaj, wiem. Do Płońska.
Tak.
Okej, jedziemy do Płońska, więc jak ktoś jest z Płońska, to koniecznie napiszcie w komentarzu, jesteście z Płońska. Może ktoś taki się trafi. Natomiast pamiętajcie, że to jest już film, nas tam już dawno nie ma, więc się nie spotkamy. Ale co chciałam jeszcze Wam powiedzieć? Zapomniałam, zapomniałam, zapomniałam. Wiem! Wiem. Chciałam Wam powiedzieć, że oczywiście wstąpiliśmy na kawkę do Maka. To już jest standard chyba na naszych filmach, że zawsze jedziemy po tą kawę. Tym razem dostaliśmy takie, wiecie, wklęsłe dzióbeczki, żeby było wiadomo, która kawa jest która. Ja sobie wzięłam karmelową i jest z karmelem, więc jestem bardzo szczęśliwa. Twoja kawa dobra?
Tak, dobra.
No to super. A tutaj mamy naszą niunię, która przed chwilką właśnie sobie usnęła. Wcześniej sobie też zjadła, więc bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Zawsze mówię w samochodzie, że coś jest bardzo fajne. Zawsze.
Wszędzie to mówisz.
Masakra.
Jak nie masz co powiedzieć, to mówisz bardzo fajne, bardzo fajne. Powiem jeszcze razy pięć, bardzo fajne.
No bo nie wiem, co mam powiedzieć.
Bardzo fajne.
Ja się nie nadaję do vlogu.
To prawda.
No.
Słuchajcie, podjęliśmy decyzję, że no, razem z Lyrą z naszych vlogów znika też Ola. I Sati.
To przepraszam, to kto będzie oglądał to? Kto będzie oglądał, słuchajcie...
No właśnie oglądalność nam wtedy wzrośnie.
Kto będzie oglądał teraz, daj łapkę w dół. Czyli nie będzie łapek w dół. Gdzie jesteśmy w Płońsku? Nie wiem, dlaczego nagrywam akurat sąd rejonowy.
Nie byliśmy w sądzie.
<laughs> Nie. Tutaj akurat straż pożarna.
Straż pożarna.
W ogóle jak jechaliśmy, słuchajcie, to w ogóle był po drodze wypadek i niestety widzieliśmy osoby, które po prostu siedziały w, znaczy siedziały w samochodzie po wypadku.
A to jechała stąd chyba.
Był to po prostu straszny widok. I pewnie nas nawigacja pokieruje inną drogą niż tam, ale no masakra. Masakra zobaczyć coś takiego, bo to musiało być chwilę po wypadku. Już wokół tego była masa ludzi, jechały już straże pożarne, pewnie też karetka, ale po prostu masakra. Także jesteśmy już, słuchajcie, w Leroy Merlin i właśnie będziemy kupować pudła przeprowadzkowe, które mnie strasznie denerwują, że są takie drogie. W sensie może i one są warte tej ceny, ale jednak dziewięć czterdzieści za durne pudło, które potem i tak się nie przyda.
A ten domek dla Lyry? To weźmy domek i zapakujmy wszystko w domek i jeszcze będzie miał dodatkowo domek. I będzie też dla Satiego.
Na pewno dzięki tym oknom bez szyb, na pewno wszystkie rzeczy będą tam bardzo bezpieczne.
Spokojnie, z tym sobie jakoś poradzimy.
W każdym razie, ile bierzemy tych pudeł?
A to jest, one są na sztuki?
No, dziewięć czterdzieści za sztukę.
Czyli my wydamy, kurde, sto złotych za pudła.
dziesięć, no dziesięć, co najmniej dziesięć. dziesięć na, na pierwszy rzut, a później pewnie drugie dziesięć albo dwadzieścia.
A najlepsze jest to, że chcieliśmy kupić w sieci, żeby wyszło taniej, ale po prostu wcale tak nie jest, bo jeszcze jak za przesyłkę musicie zapłacić, to, to w ogóle. No nie. Macie oczy w tym fleszu. Pokaż, Kamil, oczy.
Nie mam czasu teraz. Teraz jest czas tulenia, tak?
O. Sati jest kotem, który na rękach może być tylko u Kamila.
To prawda.
Do nikogo innego, bo...
Bo ja wiem, jak go trzymać po prostu.
Tak, teraz już i tak musi trochę zaczyna nudzić, bo już go kilka minut trzymasz.
Nie, on, on chce do ręki po prostu, żeby go głaskać.
A, okej. Ale wcześniej to jakoś... Na... No nie, zobacz, już, nie, już mu jest niewygodnie. Hop! Hopka! Taka moda, widzę, to takie japoneczki, skarpeteczki.
To jest najnowszy styl, kochani. Tak się nosi.
Najnowszy krzyk mody.
Tak się nosi. Zobaczcie. Skarpeteczki i japoneczki najlepiej pasują do siebie. Bardzo ładnie.
Kamil, jest tutaj bałagan, ponieważ zostawiłeś ten szlafrok tutaj i nie możemy nagrywać w łazience.
Także... A, bo ja tam się roz... rozbierałem się w dolnej toalecie po prostu.
A w jakim celu? Przepraszam.
Także kochani, jeżeli chcecie zostać youtuberami, tudzież influencerami, to pamiętajcie, że musicie w domu mieć miejsce na pudła.
I to nie chodzi tylko o pudło przeprowadzkowe.
Nie, to nie są tylko pudła przeprowadzkowe. Tutaj jeszcze coś mamy takiego, więc no...
<laughs> W sensie leży jeszcze szlafrok.
Na tym leży szlafrok, tam są ozdoby takie świąteczne.
Też do działalności naszej.
No tutaj jest koło fortuny, tam leżą
Czyli jakby to powiedzieć, nasz pomysł na live na TikToku z naciskiem na nasz pomysł.
milionerzy. O! Tutaj jest prezent od Moniki. Pokaż prezent od Moniki.
Bardzo dziękujemy, Monika.
Monika jest osobą, która nam robiła sesyjkę, więc zapraszamy. Monika Bienik.
Prawie zjadł.
Że co?
Tego nigdy nie wstawiliśmy na Insta.
To możemy wstawić.
Nie możemy.
No ale to jest, wiesz, to jest już, to już było. Ale nie, bo przecież tak, zaraz się zacznie. Krzywa głowa, krzywe nogi.
Mi się... Nie, mi chodzi o to, żebym w sensie, mi się nie pokazałaś twarzy. Ale to jest jak miała dwa tygodnie, to się nie liczy.
No tak, zaraz będą pretensje. To wyłączymy komentarze. No tak.
Ojej.
No tak.
No w sumie to ma dwa tygodnie, no to może wstawmy. Chcielibyście, żebyśmy wstawili, bo będzie na was. Zagłosujcie w komentarzu. Mamy wstawić czy nie wstawić? Napiszcie wstawić zdjęcie Lyry, czy nie wstawić zdjęcia Lyry. O, i będzie na was.
Test. Chodź, zrobimy test. Chodź, zrobimy test.
Tak, test.
Test.
No i teraz właśnie, słuchajcie, to jest właśnie nasza łazienka.
Znaczy porozmawiajmy, porozmawiajmy właśnie a propos testu w łazience.
W ogóle mamy takie fajne nowe mydło, ostatnio sobie kupiliśmy w Superfarmie. Zarąbiste jest. W każdym razie było na...
Yy, w Rossmannie kupiliśmy.
Było, nie, w Superfarmie było na przecenie.
To nie, to było w Hebe chyba.
Nie, chyba nie byliśmy nawet ostatnio.
No to w Superfarmie, a było na przecenie, to prawda.
Tak. E, I teraz patrzcie, to jest test, który kupiliśmy parę dni temu. Mieliśmy właściwie, no właśnie dzisiaj nagrywać ten odcinek, w którym robimy ten test. I zrobiłabym ten test, żeby Wam pokazać, jaki jest wynik. W sumie nie wiedziałam, jaki ten wynik będzie. Myślałam, że może będę w ciąży. Jest prawdopodobne, że mogłabym w niej być, bo już jestem po ciąży i nie karmię piersią. I też miałam już tak zwaną owulację. Kto wie, to owulacja, to wie, kto nie wie, to sobie sprawdza.
E, natomiast wyszło tak, że wczoraj dostałam okres i okazało się, że nie jestem w ciąży i jestem tym bardzo faktem rozgoryczona, ponieważ wiecie co, no ja nie wiedziałam, czy ja będę w tej ciąży, jak będziemy ten test robić. Tak jak mówię, jest taka szansa, ale te emocje, ja już byłam nastawiona, że my zrobimy, że może coś będzie, a nawet jak nie będzie, to będzie takie oczekiwanie, a może jednak będzie, a może nie będzie. I że będą takie emocje, że się przytulimy, że o może jest dzidzia, albo nie, nie ma dzidzi, będzie jeszcze potem dzidzia. No i tak to, no na razie niestety testu nie zrobimy, nie mogę być w ciąży, ponieważ kiedy ma się okres, niemożliwe jest bycie w ciąży, chyba że są jakieś takie, wiecie, powiedzmy przypadki.
Ale pewnie niedługo będziemy robić ponownie, w sensie tak...
Tak. No tak jak będzie czas na to, żeby ponownie zrobić.
Znaczy wiecie, rozumiecie, no nie? Wiecie, wiecie o co chodzi, tak?
Wiecie?
Wiecie o co chodzi, no nie?
Chodzi o tego Kamila bez szlafroka w dolnej łazience.
Czy ty się zarumieniłaś? Tylko czy ty się wstydzisz? Co, co ty robisz? Kibel rozwaliła.
O.
Dobra, chodźmy zrobić ten obiad.
To test będzie w takim razie na stój czekał może.
No przykro nam, przykro nam, że nie robimy tego testu, no.
To nie jest nasza wina, tylko, znaczy w sumie jest moja wina. Po prostu bo nie udało mi się zajść w ciążę i e, dostałam okres po prostu.
Oli wina. Bo Ola dostała okresu, jej wina. Nie no, żarty. Dobra, idziemy robić obiadek. I do Satiego Sati.
Dobrze.
No, czekasz tutaj? No pewnie, przecież masz je, dostałeś jedzonko, głaskanko, ale jeszcze mało, prawda? A dzisiaj kucharz Kamil zrobi warzywa na patelnię letnie, gotowe w dziesięć do dwunastu minut. Taka oliwa jest zarąbista, bo można sobie taka, właśnie zobaczcie, ona ma tutaj taki dozownik do pryskania. Sobie bierzecie i nie marnuje się tak naprawdę dużo tego. Ja wiem, kochani, że tutaj właśnie po-, powinien się ten obiad pojawić, który ja robiłem, ale gdzieś on, ale gdzieś uciekł na to, znaczy nie, zjedliśmy już go, po prostu już jest parę godzin później i jest kolacja.
Ale się nie pojawił. Tak. Słuchajcie, byliśmy tak zajęci, bo dzisiaj na sklep po prostu dzisiaj, kiedy w sumie, czyli wczoraj, dla Was wleciał nasz nowy filtr i mieliśmy tyle pracy przy filtrze, trzeba było dać masę Insta Stories, masę zdjęć, załatwić wszystkie kody, to jest bardzo dużo przy tym pracy.
Tutaj była sesyjka, więc możecie wejść na Insta i zobaczyć, jak ona wygląda.
Dokładnie. Może bez tych chusteczek tutaj, które tutaj leżą.
Bez, bez pampersowych chustek, jasne.
A filtr jest dostępny w ogóle na sklepie i no, można sobie też odwiedzić naszą stronę, którą macie tutaj w opisie pod tym filmem również. A tymczasem zabieramy się za nasze sushi.
Mniami, mniami. Wiecie, co jest najfajniejsze? Że ten imbir cały jest dla mnie, dlatego że Ola nie lubi tak samo wasabi, a ja lubię, więc imbirek i wasabi e, zaraz będzie zjedzone.
Wasabi też, no. A ja zawsze lubię najbardziej takie największe kawały zjadać, gdzie jest najwięcej tej panierki takiej, tej, jak to się nazywa?
Fu.
Nie panierka, tylko to jest ta tempura.
A ja jem, ale dla mnie jest ta fit część.
Ja dla mnie też jest fit część.
Pa, tutaj mnie widzicie tam, zobaczcie, tam jestem.
Pa!
Pa, pa, ciao.
Ciao belli!